Halo, policja? Tak, policja w żarach. E, proszę pana. Mówi Hymel Lipinki Łużyckie. Łączna 40. Łączna tutaj jak się wjeżdża. Zaraz koło poczty objazd tutaj. Zgłaszam. Wybuch serce, ktoś nam podpalił serce. Co podpalił? Nie wiem kto. Ale co podpalił? No nie wiem kto. Ktoś podpalił. Nie kto, tylko co? Słucham? Co podpalono? Mówi Hymel Jadziga. Tak, ale co się stało? Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala. Tasiana, tak? Lipinki Łużyckie łączne 43. Ale to... jest za pocztą w koło. A straż pożarna jedzie? Słucham? Straż pożarna. No ktoś podpali, ja nie wiem to. A straż pożarna? powiadomiona jest czy jedzie? Ja nie wiem, kto podpalił, ale ktoś podpalił. Tu, siano, tak? Jest straż. Jest? jest straż. Aha. Przyjechała straż. Dobrze. Ale... Jak jest, to dobrze. Jak jest straż pożarna, to dobrze, no. Nie gasi. Gasi? gasi? to się dopala. No, ja nie wiem. Lipinki Łużyckie łączna nasze. No dobrze, jest straż pożarna tam na miejscu? Słucham? Czy jest tam straż pożarna na miejscu? Na miejscu ja jestem. A straż? E, no, syna nie ma w domu.